Występują.
Here you go. One hungry man's breakfast hot off the
Proszę, śniadanie dla głodnego.
Ah, thanks. Looks terrific.
Dzięki, umieram z głodu.
Starving.
Ogłaszam odlot samolotu linii Aeromas, rejs numer 19 do Bostonu. Uwaga! To ostatnie wezwanie. Czemu to zawsze przytrafia się mnie?
Have a nice flight.
Życzę miłego lotu.
Thank you for flying.
Dziękuję, że leci pan Aeromas.
Oh, good, you're here.
Dobrze, że jesteś.
Brian's due from Barbuda any minute.
Brian zaraz wróci z Barbuty.
Gee, too bad we didn't organize a parade for him.
Szkoda, że nie mamy orkiestry. Nie wiedziałam, że potrzebna, ale mogę wykonać parę telefonów.
No, I didn't think it was necessary, but I could still make a couple of quick calls.
Faye, I was being sarcastic.
Mówiłem z ironią. Ja też.
So was I. I'm just not very good at it.
Po prostu nie jestem w tym dobra.
Hey, he got a tax refund, so he's out having a vacation, having a good time.
Dostał zwrot nadpłaty podatków i pojechał na wakacje. Co w tym złego?
What's the big deal?
I'll tell you what the big deal is.
Powiem ci co.
He had a chance to get ahead in life, to put a little money aside, make a little nest egg, and instead he blew the entire thing on pina coladas and cocoa butter rubdowns.
Mógł zrobić coś pozytywnego, odłożyć trochę pieniędzy, umościć sobie gniazdko, a on przepuścił wszystko na koktajle i masaż mleczkiem kokosowym.
Well, if I'd gotten a $5,000 windfall, I'd be in Barbuda doing the exact same thing as Brian.
Gdyby mi spadło z nieba 5000 dolców, byłabym na Barbucie i robiła to, co Brian.
Only, you know, sober with my clothes on.
Tyle, że trzeźwa i w ubraniu.
Oh, Barbuda, what a heavenly island.
Barbuta. Cudowna wyspa.
I went there once as a stewardess.
Byłam tam jako stewardesa.
I still remember Irmo, the pool boy.
Pamiętam Irmo, chłopca basenowego.
He gave the most divine back rubs.
Robił boski masaż.
The secret was his thumbs.
Sekret tkwił w kciukach.
They were over 6 inches long.
Miały 10 centymetrów długości.
He could palm a basketball and suck his thumb at the same time.
Mógł trzymać w ręku piłkę do koszykówki i jednocześnie ssać kciuk. Nie robił tego, ale mógł.
He didn't, but he could.
Oh, this is good.
To jest dobre.
This is good. Take a picture of me here in the airport where my journey begins.
Zrobisz mi zdjęcie tu na lotnisku, gdzie rozpoczyna się moja podróż.
What are you talking about?
Jaka podróż?
What journey?
Well, I'm going home to Italy to see my family.
Jadę do Włoch odwiedzić rodzinę.
I want to show them pictures of my life here in America.
Pokażę im zdjęcia z mego życia w Ameryce.
Lord, how many shots do we have left?
Ile zdjęć tam zostało?
Just one.
Tylko jedno.
Ah, good. Then we can get one of me surrounded by my friends.
Więc zrobimy je tutaj, w otoczeniu przyjaciół.
That's really sweet, Antonio. What a good idea.
Oh, Roy, not there.
Roy? Tu nie.
Oh.
Roy, not there either.
Tu też nie.
Hey, fine.
W porządku, chciałem tylko, żebyś miał porządne zdjęcie.
Me too.
Ja też.
All right.
Dobra, prawie gotowe.
Huh. Well, I can't seem to get the flash to work here.
Nie mogę uruchomić flesza.
It's the damn thing.
I know how to do that. Here, Lowell, let me...
No to mamy wszystkie.
Greetings,
Witam Państwa.
hey! Or as they say in the island, Nakatiki waku waku.
Jak mówią na Karaibach? Co to znaczy? To bełkot.
Gibberish. You know, what I expect from those people who sit in the hot sun all day drinking rum.
Czego się spodziewasz po ludziach, którzy siedzą cały dzień w słońcu i piją rum?
Speaking of which, look what I got for you guys.
A propos, to dla was.
1688.
1680?
This sunken pirate ship.
Skąd go masz? Z zatopionego okrętu pirackiego.
Cost me an arm and a leg, but nothing's too good for my friend.
Kosztował mnie majątek, ale czego się nie robi dla przyjaciół?
Well, even for a lull, back, Roy, I want you all to pour a drink, celebrate my homecoming.
Na co czekasz, Lowell? Otwieraj. Wypijcie za moje zdrowie.
Roy, I don't know why, but for some reason I saw this and thought of you.
Roy, nie wiem czemu, ale zobaczyłem to i pomyślałem o tobie.
Thanks, Hackett.
Dzięki, Hackett. Mam nadzieję, że to jedyne, co złapałeś na tej wyspie.
With any luck, this is the only thing you've caught in the islands.
Oh, hey, Faye, Irmo sends his regards, and also he says...
Fej, Irmo cię pozdrawia i mówi...
I saved all your mail for you, Brian.
Tu jest poczta dla ciebie.
Hey, this is not bad. Those pirates knew how to live.
Niezłe. Ci piraci wiedzieli, co dobre.
Delicious. <laughs> What, Brian? What's wrong?
Co się stało?
Yeah. The refund was an error.
Urząd skarbowy się pomylił.
The IRS wants $5,000 back.
Muszę zwrócić 5000 dolców.
They can't do that. Can they do that?
Nie mogą mi tego zrobić.
They're the government, they can do anything they want.
To państwowy urząd, mogą zrobić, co chcą.
Oh, right. Why do bad things always happen to good people?
Dlaczego zawsze dobrzy ludzie muszą cierpieć?
What am I going to do?
I co ja teraz zrobię? Chcesz walczyć z urzędem skarbowym, to polecam ci mojego prawnika.
Hackett, you want to fight this IRS thing, I'll send you to my tax lawyer. He knows every loophole there is, and he's not afraid to use them.
Zna wszystkie kruczki i nie boi się z nich korzystać.
Oh, that's worth a shot. Give me his number.
Daj mi jego telefon. Nie ma telefonu, ale można go odwiedzać w piątki po południu.
Well, he's not allowed phone calls, but you can visit him on Fridays between 2 and 5.
Say, Joe, I don't suppose that you could possibly...
Joe, czy byłbyś tak dobry?
No, not a chance. Not a chance.
Nie, Brian.
You got yourself into this.
Sam jesteś sobie winien.
You could have been a little more sensible, but you blew it.
Ja też bym chciał wziąć oszczędności mojego życia i zrobić coś szalonego.
I mean, you know, I would like to take my life savings and do something crazy, too.
Na przykład kupić sobie Ferrari, ale nie zrobię tego, wiesz czemu?
I'd like to go out and buy a Ferrari, but I don't. You know why? Because they don't make them in brown.
Bo brązowych nie produkują.
Hey, Joe, I just wanted to tell you that I have a dentist appointment on Tuesday morning, but I should be ready to go around 11.
Joe, mam wizytę u dentysty we wtorek rano, ale o 11 będę wolna.
I don't know what you're talking about, but I'm busy Tuesday.
Nie wiem, o czym mówisz. We wtorek jadę na mecz do Fenway.
I'm going to opening day at Fenway.
Well, of course you are. We're going together, remember?
Właśnie, przecież jedziemy razem.
No, we're not. I'm taking Nancy Fletcher.
Skąd? Jadę z Nancy Fletcher.
Joe, you've obviously forgotten something.
Chyba o czymś zapomniałeś. To ja dałam ci te bilety.
I gave you those tickets.
As a gift.
Jako prezent.
And?
I...
And thank you.
Dziękuję. Nie.
No, and we're going together.
I jedziemy razem.
Oh, yo, I see where you're confused.
Widzę, gdzie tkwi błąd.
You see, when you gave me those tickets, we were boyfriend and girlfriend.
Kiedy dawałaś mi te bilety, chodziliśmy ze sobą.
So?
Well, see, when you're boyfriend and girlfriend, you're like at this level here, let's call it level one.
Kiedy chodzi się z kimś, to jest się na pewnym poziomie. Nazwijmy go poziomem pierwszym.
And when you get tickets at level one, then you take the girlfriend.
I wtedy jedzie się na mecz z dziewczyną. Ale kiedy przestaliśmy chodzić ze sobą, to ty spadłaś do poziomu drugiego, czyli poziomu znajomych, co oznacza, że mogę wybrać kogokolwiek z tego poziomu i pojechać z nią na mecz.
But when you and I stop being boyfriend and girlfriend, well, then you fell down here to level two, the just friends level, which means I can pick whoever I want from level two and bring them up here with me and the tickets.
And I picked Nancy Fletcher.
I wybrałem Nancy Fletcher.
Well, come down here to level 2 for a second and let me tell you how this thing shakes out.
Więc stąp na chwilę do poziomu drugiego, bo mam ci coś do powiedzenia.
We have box seats opening day at Fenway Park, right behind the Red Sox dugout, so close to Roger Clemens that his sweat is going to spray on my Fenway Frank.
My mamy miejsca na mecz na Fenway, tak blisko stanowiska Red Sox, że pot Rogera Clemensa będzie pryskał nam na ubrania.
So there is no way that you can waste those tickets on some chick that doesn't know the difference between first base and third base.
Nie mam zamiaru oddać tych biletów jakiejś cizi, co nie zna różnicy między pierwszą a trzecią bazą. Wierz mi, że ona zna różnicę.
Trust me, she knows the difference.
Say, if you don't mind, I would like to leave my luggage here now.
Hej, pozwolisz, że zostawię tu mój bagaż?
Well, fine, but your flight to Boston isn't until late this evening, and your connecting flight to Italy isn't until midnight.
Dobrze, ale lot do Bostonu masz dopiero wieczorem, a stamtąd do Włoch o północy.
I know, but I don't want to take any chances.
Wiem, ale nie chcę ryzykować. Nie lubię spóźniać się na samolot.
I hate to miss planes.
Well, you're just like my second husband.
Jesteś jak mój drugi mąż.
He was a fanatic about being early.
Był fanatykiem wczesnego przychodzenia.
Whenever we had to take a flight, he'd make me pack 3 days in advance.
Kiedy gdzieś lecieliśmy, kazał mi się pakować 3 dni naprzód.
He'd set the alarm for 5 a.m.
Nastawiał budzik na 5 rano.
and get us to the airport hours before we had to be there.
Na lotnisko jechaliśmy na parę godzin przed startem.
It still gives me a giggle whenever I refer to him as my late husband.
Ciągle śmiać mi się chce, kiedy mówię o nim mój przedwcześnie zmarły mąż.
Tell me, do you know where I can get traveler's checks?
Gdzie mogę dostać czeki podróżne?
Why don't you go see Brian?
Idź z tym do Briana. A co on ma z tym wspólnego?
What's Brian have to do with traveler's checks?
Well, he called a little while earlier.
Właśnie dzwonił, by powiedzieć, że wziął pół etatu w banku, żeby spłacić urząd skarbowy.
Apparently, he got a part-time job at the bank so he can pay back the IRS.
See, I knew. What did I tell you?
Wiedziałem.
That guy always lands on his feet.
On zawsze spada jak kot na cztery łapy.
Anyone else forced to take a second job and wind up digging ditches or pumping gas, but not my brother, no.
Inny człowiek musiałby kopać rowy albo pompować benzynę, ale nie mój brat.
Mr.
Pan Farciarz dostał wygodną posadę w banku.
Lucky gets some cushy job down at the bank. Can you stand it?
Barely.
Coś takiego.
Well, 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 if it isn't Barney Fife.
Proszę, proszę, toż to sam Barney Fife.
Okay, right.
Yeah, first thing tomorrow, I'm going to transfer all my money to your bank so I can sleep at night.
Jutro złożę w twoim banku pieniądze, by móc spać spokojnie.
That's great.
Bardzo śmieszne.
Look, because of my new job, I need your help sorting something out.
Ze względu na moją nową pracę muszę prosić cię o pomoc.
Oh, well, sure, officer.
Oczywiście, panie władzo.
The glazed ones are round and shiny, and the others are long and twisted.
Ptysie to te okrągłe, a eklerki podłużne.
No, I meant sorting out my schedule.
Chodzi o mój rozkład lotów. W banku mam wyznaczone godziny pracy, więc mogę latać tylko w nocy albo wcześnie rano.
Okay, the bank just gave me my new hours. From now on, I can only take the night and early morning flights. You'll have to take all the rest.
Ty zajmiesz się resztą.
I knew this would happen.
Wiedziałem, że tak będzie.
I knew that somehow your problem would become my problem, and it did.
Wiedziałem, że twój problem w końcu stanie się moim. Nie miałem wyboru.
It's not like I had a lot of options, okay?
Drugą ofertą było, żebym stał przed smażalnią ryb, przebrany za ostrygę i otwierał się, jak będą przejeżdżać autokary z turystami.
The only other offer I had was to stand in front of Rico's Fish Hut dressed in an oyster suit and get shucked every time a tour bus came by.
No, I had the job last summer.
Robiłem to zeszłego lata.
That kid pelted me with oyster crackers and threw me off the pier.
Dzieciaki obrzuciły mnie skorupkami i zepchnęły z mola.
You staring at, mister?
Na co się tak pan gapi?
Me?
Ja?
Nothing.
No nic.
I believe you're waiting for the next available window.
Rozumiem, że czeka pan na wolną kasę.
Is that affirmative?
Zgadza się?
Yes.
Tak.
What's that look like to you, the monkey house?
Pan myśli, że co to jest? Cyrk?
Hey, Brian.
Oh.
Cześć, Brian.
What is this, huh? You're all out on a little field trip to have a hearty laugh at my expense?
Co to jest? Wycieczka, żeby się pośmiać moim kosztem?
No, Brian, I came here to get traveler's checks for my trip to Italy.
Przyszedłem po czeki podróżne na moją podróż do Włoch.
Yeah, I just came to make a deposit.
A ja chciałam wpłacić pieniądze.
I'm here to...
A ja... Jaka jest moja wymówka?
What's my excuse again?
Fine, you can laugh all you want, just keep the line moving.
Dobrze, śmiejcie się, tylko nie blokujcie kolejki. Skoro tu jestem, czy mógłbyś otworzyć sejf i pokazać mi pieniądze?
Brian, as long as I'm here, would you mind opening the vault so I can look at all the money?
Afraid not, Lowell. They didn't give me the keys to the vault.
Niestety nie dali mi kluczy od sejfu.
Oh, what are all those keys for?
A do czego są te klucze?
Now, actually, these are some spares I brought from home.
Te przyniosłem z domu, wydają fajny dźwięk, jak podciągam pas.
They make a really jangly sound when I could my belt.
Cool.
Nieźle.
Oh, what is this? Oh, it's my supportive older brother.
A to kto? Mój kochający braciszek.
Come down to laugh at me, too?
Też przyszedł, żeby się ze mnie pośmiać.
I'm sorry, strange-looking bank guard.
Czy my się znamy, panie dziwnie wyglądający strażniku?
Do I know you?
So did you break it to Nancy that she won't be going to the game?
Powiedziałeś już Nancy, że nie pojedzie na mecz?
Well, yes, see, Helen, I need to
Chciałem o tym z tobą
I'm
talk to you about that.
porozmawiać.
going to that game.
Yes, you are.
Jadę na mecz.
I got you a seat.
Kupiłem ci bilet. Nie pytaj, ile kosztował.
Don't even ask me how much it costs.
Po prostu weź.
Just take it and enjoy. Here.
I don't need you to buy me a ticket.
Nie musiałeś kupować mi biletu.
I already have.
Już mam bilet.
Come on, Helen, just take the ticket. That way we can all go to the game and everybody's happy.
Przyjmij go. W ten sposób wszyscy pojedziemy na mecz.
Section 52, row P, seat 12, Obsbu.
Sektor 50, rząd P, miejsce 12. Co to znaczy wid ogr?
What does obsbu mean?
I think that's Latin for excellent seat.
To chyba dobre miejsce po łacinie.
Does it say that on your ticket? Yeah, of course it does.
Na twoim bilecie też tak jest? Oczywiście.
Obsbu?
That means obstructed view.
To znaczy ograniczony widok.
You're better off watching it on TV.
Lepiej obejrzeć to w telewizji.
Well, why don't you just move along, Pal? There's a teller over there.
Idź pan, tam jest wolna kasa.
I buy you seats behind the dugout, and you expect me to sit behind a post?
Kupiłam ci bilety przy samym boisku, a sama mam siedzieć za słupem?
Yeah, you can forget this, buddy.
Nic z tego.
I have no idea if the guy who invented the billy club is the same guy who invented the Tommy gun.
Nie wiem, czy pałkę policyjną wymyślił ten sam facet, który skonstruował Tommy Guna.
Do you think you had anything to do with the bobby pin?
Nie wiesz, czy on też nie wynalazł spinki do włosów? Nie ruszać się! Ryję do ziemi, gnojki. I to już.
Oh, God.
O Boże.
Dear Lord.
Nie do wiary.
I don't believe it. I don't believe it, Brian.
Brian, marzyłem o tym i sprawdziło się.
I dreamed about this and it came true.
What do you mean you dreamed about a bank robbery?
Marzyłeś o napadzie na bank?
No, I dreamt I met Nixon.
Nie, marzyłem, żeby spotkać Nixona.
Ty, w mundurze, będziesz rozrabiał? Ależ skąd? Ja jestem kierowcą szkolnego autobusu. Gdzie się podziały te bachory? Kierowca autobusu? A to co? To szkoła dla trudnej młodzieży.
Very tough school.
Ryj do ziemi!
Puckering away, sir.
Tak jest.
I can't believe I lost my gun to a guy wearing two-tone wingtips.
Musiałem oddać broń typowi w butach a la Al Capone.
I just want you to know if we get out of this alive, I'm going to that game.
Jeśli wyjdziemy z tego żywi, to pojadę na ten mecz.
Hey, you just ripped up your chance.
Najpierw sklej bilet.
Do you have any idea how much I paid for that ticket?
Wiesz, ile za niego zapłaciłem?
Yeah, about a tenth of what I paid for the one I bought you.
1/10 tego, co ja za tamte. Hej wy, morda w kubeł. Wiedziałem, że tak będzie. Teraz spóźnię się na samolot.
Antonio, just calm down, okay?
Uspokój się, wszystko będzie dobrze.
Just cool it. Everything will be fine.
That's right. You listen to your buddy there.
Posłuchaj swojego kumpla.
I don't want to hurt anybody.
Nie chcę nikomu zrobić krzywdy.
I just want the money.
Biorę tylko forsę.
If everybody cooperates, we'll all be sitting in butter.
Leźcie grzecznie, a będziecie mieli jak u Pana Boga za piecem.
Believe you won't give me my ticket.
Zabrałeś mi mój bilet. Zamknij się, okradają nas.
We're being robbed. I have already been robbed.
Mnie już okradziono.
You're as big a thief as he is.
Jesteś takim samym złodziejem jak on.
Have the seat. I'll take you.
Niech ci będzie, pojedziesz ze mną. Zadowolona? Dobra, a teraz wy.
Now let's have all your valuables. Jewelry, watches, wallets.
Biżuteria, zegarki i portfele.
Let's go, mister, your wallet.
No dalej. Wyciągaj. O nie.
Man.
No, what are you doing?
Co ty robisz?
Our tickets are in there.
Tam są nasze bilety.
It is not worth getting killed over.
Nie dam się zabić o bilety.
You call yourself a baseball fan.
I ty nazywasz się fanem baseballa?
Can you imagine firing me over something like that?
Żeby wylać mnie z pracy za coś takiego. Czy to moja wina, że to ich pierwszy napad od 200 lat?
Like it's my fault their first robbery since 1774?
My grandfather always used to say, never bank more than you can afford to lose.
Mój dziadek zawsze mawiał, nigdy nie dawaj do banku więcej, niż mógłbyś stracić.
No, that doesn't sound right, does it?
Nie, to nie tak. To było...
I guess it was never bet more than you could afford to lose.
Nigdy nie zakładaj się o więcej, niż mógłbyś stracić. Nie, to też nie ma sensu, bo dziadek nigdy się nie zakładał.
Although that doesn't make much sense either, since Grandfather was never a betting man. He did drink, of course, but not very much because it always made him throw up.
On co prawda pił, ale niedużo, bo zawsze potem wymiotował.
I guess that's what it was.
Właśnie, to było tak.
Never drink more than you could afford to lose.
Nigdy nie pij więcej, niż mógłbyś stracić.
Thanks for clearing that up.
Dzięki za wyjaśnienie.
That's what Grandmother always said.
Tak zawsze mawiała moja babka.
No, wait.
Nie, to było...
I guess it was thanks for cleaning that up.
Dziękuję za wyczyszczenie.
Go home, Fay.
Maybe I'll go home.
Idź do domu, Fej. Chyba pójdę.
What time do we leave, Joe?
Kiedy startujemy?
I don't want to miss my connecting flight from Boston.
Nie chcę się spóźnić na rejs z Bostonu.
Relax, Antonio. You got plenty of time.
Spokojnie, mamy dużo czasu.
Hey, Brian, why don't you take this flight since you lost your day job?
Brian, skoro straciłeś pracę, to może ty polecisz.
Why not?
Czemu nie?
It's a flight case.
Pójdę po rzeczy.
So, the time has come for me to bid you all farewell.
No więc nadeszła chwila pożegnania. To dla mnie bardzo trudny moment.
This is very difficult for me.
So long, Antonio. Have a good time.
Do widzenia. Baw się dobrze.
Yes, I will. You know, it's never easy for me to say goodbye.
Dziękuję. Nigdy nie jest łatwo powiedzieć do widzenia.
Well, have a safe trip.
Przyjemnej podróży.
Thank you. But I want you all to know that every morning when I rise, I will turn and face west toward America, my adopted home, and to you, my dear, dear friends who have taken me to your bosom and treated me as if I were...
Dziękuję. Ale wiedzcie, że codziennie rano wstając będę zwracał oczy na zachód, ku Ameryce, memu przybranemu domowi i ku wam, moim drogim przyjaciołom, którzy przyjęliście mnie na swoje łono.
Oh, for God's sake, Dorothy didn't take this long leave in Oz.
Dorota krócej żegnała się z krainą Oz.
Teraz stuknij 3 razy obcasami i znikaj stąd.
Brian, when will we reach Boston?
Brian, kiedy będziemy w Bostonie?
Oh, Antonio, relax. We'll be on the ground in 25 minutes.
Uspokój się, lądujemy za 20 minut, a samolot do Włoch masz za parę godzin.
Besides, your flight to Italy doesn't leave for hours.
A dokąd dokładnie lecisz, kolego?
Whereabouts in Italy are you going?
Do południowych Włoch, do Ravello.
Southern Italy to Ravello.
The Amalfi Drive.
Ulica Amalfi, piękne miasto.
I know I'm going over to visit my family for a month.
Wiem, lecę na miesiąc odwiedzić rodzinę.
A month in southern Italy, you lucky dog.
Miesiąc na południu Włoch? Szczęściarz. Będziesz miał jak u Pana Boga za piecem.
Well, you're really going to be sitting in butter, aren't you?
Antonio, would you step up here for a second, please?
Antonio, podejdź tu na chwilę.
Don't be alarmed.
Nie przestrasz się, ale to ten facet, który napadł na bank.
But I think that guy is the bank robber.
Oh, my God.
O mój Boże, oczywiście.
Of course! It makes perfect sense, doesn't it?
To jasne, musi jakoś opuścić wyspę.
He had to get off the island somehow. I can only be sure.
Trzeba się upewnić.
We don't have to be sure.
Ja nie muszę, mogę żyć w nieświadomości.
Me, I can live with the mystery.
Yeah, but I can't.
Ale ja nie mogę.
Now, look, don't panic. I need you to fly the plane for a minute.
Możesz na chwilę przejąć stery?
What?
Co?
Just gotta go back there and check his shoes.
Pójdę obejrzeć jego buty, to jedyne, co zapamiętałem.
They're the only thing I got a good look at.
I don't know how to...
Łap za stery i trzymaj nos do góry.
The controls and keep your nose up. Nose? What nose?
Jaki nos?
Where's the nose?
Gdzie jest nos?
Brian, please.
Boże, ratuj! Uczy się pilotażu.
Student pilot. Top of his class.
Wielki talent.
Just checking to see if all personal belongings are stowed under the seat.
Muszę sprawdzić, czy bagaż osobisty jest pod siedzeniem.
FAA regulation.
Takie są przepisy.
Oh, my! Hi, what lovely wingtips.
Jakie ładne buty. Biało-czarne z dziurkami.
Can't go wrong with those, can you?
Zawsze modne, trwałe buty, które wiele mówią.
Styling, durable, shoes that really make a statement.
Mówią, wiem, kim jestem i nie boję się ciebie zabić.
Shoes that say, I know who I am, and I am not afraid to shoot you.
I know who you are, wise guy.
Wiem, kim ty jesteś, Mondralo, strażnikiem z banku.
You're that guard from the bank. Move.
Nie wywiniesz się, zawiadomiłem policję na lotnisku.
Already called the authorities at Logan, you know.
You did?
Naprawdę? Kiedy?
It doesn't matter, because we're going to land in a field way out in the boondocks, then I'll smash your radio, wreck the engine, take care of you two, and be on my way.
Nieważne, bo wylądujemy gdzieś w szczerym polu. Potem rozwalę radio, podpalę samolot, zajmę się wami dwoma i ślad po mnie zaginie.
Don't go to any trouble.
Po co ten kłopot?
We can take care of ourselves.
Sami możemy się sobą zająć.
Shut up.
Zamknij się. Wczoraj strażnik, dzisiaj pilot.
Yesterday a bank guard, today a pilot. What's the matter, buddy? Can't you hold a job?
Co z tobą, nie możesz utrzymać posady?
No thanks to you, pal.
To przez ciebie.
What a loser.
Co za fajtłapa.
In fact,
Właściwie,
now that you mention it, I've pretty much been a failure at everything I've ever done.
skoro o tym wspomniałeś, zawsze taki byłem.
Yeah. Went to Princeton, bailed out of that before I even got started.
Poszedłem do Princeton, wylali mnie.
Went to NASA, walked out of that too.
Przyjęli mnie do NASA, też wyleciałem. Całe życie tak jest.
Been like this my entire life. Been an embarrassment to my brother, let down on my friends, made a mess of everything.
Jestem utrapieniem dla mojego brata, zawodzę moich przyjaciół, wszystko zawalam, jestem do niczego.
I'm worthless. Yeah, cry me a river.
Możesz sobie popłakać.
You know something?
Wiesz co?
I'm through crying.
Nie będę płakać.
Because there's one thing I can do.
Bo jest coś, co mogę zrobić. Jeden desperacki akt, by naprawić wszystkie moje błędy.
One desperate act that'll make up for all my failures. I can stop you from getting away with this and end two miserable lives in the process.
Mogę ukarać przestępcę i skrócić dwa marne żywoty.
What are you doing?
Co robisz?
I'm leaving this lousy world.
Opuszczam ten parszywy świat i zabieram cię ze sobą.
Couldn't you just drop me off?
Mógłbyś mnie najpierw wysadzić? Zwariowałeś? Wyrównaj.
You want to shoot me, buddy?
Chcesz mnie zastrzelić? Bardzo proszę.
Brian, we're at
Brian, 300 metrów.
You're bluffing.
To blef.
Come on, what you waiting for, man?
Strzelaj, na co czekasz?
Shoot me. You were doing me a favor.
Wyświadczysz mi tylko przysługę.
800.
250.
Yeah, I'll already be dead when we hit the water, so I won't have to hear you scream.
Będę martwy, zanim się rozbijemy i nie będę słyszał twojego wrzasku.
600.
200.
You're out of your mind. You're nuts.
Zwariowałeś.
That's right.
Tak jest.
That's right. I'm not even a ball of
Czy ktoś widział większego świra ode mnie? 100 metrów.
Brian, 400.
Brian, do góry.
Here, look, here.
Masz, zabierz pistolet, błagam, nie zabijaj nas.
Take the gun. Take it. Don't kill us.
Okay, hairball.
Dobra, gnojku, ryjem do ziemi.
It looks like I'm my plane after all.
Chyba jednak zdążę na samolot.
Well, actually, Antonio, we got to turn back and give this guy to the Nantucket police.
Właściwie musimy zawrócić i oddać go w ręce policji Nantucket.
I prefer you give him to the Boston police.
Oddaj go policji bostońskiej.
Nantucket police have jurisdiction.
Nantucket ma tu jurysdykcję, a ja mam
I have a gun.
Boston it is.
broń. Lecimy do Bostonu.
Oh, come on, Joe. Don't be so bitter.
John, nie bądź taki zły.
Why not?
Nie ma sprawiedliwości na tym świecie.
There's no justice in this world.
Brian dostał nagrodę z banku, spłacił urząd skarbowy i zostało mu 2,5 tysiąca dolców.
Brian gets a big reward from the bank, pays back the IRS, and there's $2,500 left over.
Ja natomiast straciłem bilety na mecz i musiałem wymienić szybę w samolocie, bo Antonio swędział palec na cynglu.
I, on the other hand, lose my tickets to opening day at Fenway Park and have to replace the windshield in the plane because Antonio has an itchy trigger finger.
Well, at least Brian is following your advice.
Przynajmniej Brian posłuchał twojej rady.
He went down to the bank and started a savings account with that money.
Poszedł do banku i otworzył konto.
What do you think, huh?
I co powiecie?
That 2,500 was just enough for a down payment and these bitchin' leathers.
Te 2,5 tysiąca starczyło na pierwszą ratę i tę zabójczą skórę.
Hey, how about a little spin on the tarmac, sweet cakes?
Chcesz się przejechać, laleczko? Jasne.
Want to know the best part?
I wiesz co?
I'm going to opening day at Fenway.
Jadę na mecz do Fenway.
What?
Co?
Yeah, the cops found the tickets on that bank robber and they gave them to me.
Gliniarze znaleźli bilety u tego bandyty i oddali je mnie.
You want to go?
Jedziesz ze mną?
Yeah, you bet.
Jasne.
Hasta la vista, baby.
Hasta la vista, baby.
Joe,
Joe, mogę dostać kolę?
doesn't it hurt when you do like that?
To nie boli, jak tak walisz głową?